Cześć, witajcie na moim kanale. Robson z tej strony. Dzisiaj szybki wypad. 5 stopni, ale jak nie iść do lasu, jak iść. Dzisiaj na spacer wyprowadzony Simplex i zobaczymy, co wyjdzie. I na starej miejscówce Simplexik. Zobaczcie, co nawyprawiał. Zobaczcie, co wyskoczyło. No jestem w szoku. Jeden z pierwszych sygnałów. Nie wiem, co to za odznaczenie. Taka wstążka z krzyżem żelaznym. No, ja jestem w szoku. Na dzień dobry. Nie nastawiałem się na nic dzisiaj, bo chciałem testować Simplexa na różnych ustawieniach. A tutaj dzień dobry bardzo. Szok, wow. No i sygnał na Simplexie 30. Sprawdzamy, co to jest. I guziczek. Cały kompletny. No a tutaj goły, niestety. I tymczasem zabytek z młodości. <laughs> Guziczek bezpieczeństwa. Frugo, super. Kurde, jak człowiek się tym lubił bawić. Działa. No i sprawdzone kolejne drzewko. A pod drzewkiem taki niepewny sygnał. O, prawdopodobnie boratyneczka. Na pewno. Niestety zajechana, ale jest. <laughs> Super. No i teraz wyszedł kawałek starego, skórzanego paska. A sygnał dawała taka nabijka. Taka cieniutka blaszka, a jednak wychwycona. Super.
I mamy monetkę. Kolejną, super. 10 fenoli. Nawet w dostatecznym stanie. Chyba 1941 rok. No i bajeczka, super. No i pod drzewkiem. Taki łamany sygnał był, ni to żelazo, ni to kolor. No ale co, no kopiemy, nie? Wszystko. <laughs> Jeszcze mi w tamtą stronę jakaś myszka uciekła. Odkopałem ją. No, sprawdzam dołek. Jest kolejny sygnał. No i mamy monetkę. <laughs> I kolejna dyszka. Kolejna dziesiąteczka. A, również Adolfowa. No i nawet ładny, bardzo ładny stan. 1941, czyli bliźniacza. Wysoki sygnał 70. I mamy jeszcze nie wiem co. No i dzionek naprawdę udany. Teraz wyszedł grosz polski z 1767 roku Poniatowskiego. W średnim stanie, ale kurczę, piękne monety. Herbik. Mega, naprawdę super. Mocny sygnał 70. I guziolek. Tutaj nie ma nic. Tu są napisy.
Oj, napisy z tej strony. Rich Orange. No i na totalnym śmietniku. Butelki, jakieś żelastwo leży. Simplexik znowu zaskakuje. Wyskoczyło takie maleństwo. Nie wiem, czy to plomba, ale z orzełkiem, no. Przepiękne. Jeśli jest kawałkiem czegoś, to szukamy dalej. Simplex tankuje z powerbanka. A nasz czas na przerwę. To sobie ktoś pojechał. Taka piękna czarna plama. Pasek w sumie. O tu pewnie miską zahaczył. Ulala. To chyba słabo się skończyło. Wyjazd na siku do lasu. I teraz wyszedł taki zdobiony element. A siedzi tam dalej. Odkopiemy, zobaczymy, co to jest, bo jest coś ciekawego. Zobaczcie to. Dalej nie wiem, co to jest, ale jest piękne. Teraz powiedzcie mi, do czego to było. Zobaczcie, jakie cuda. Część świecznika. I ładny sygnał na kolor. Bardzo mocny. Ale jednak żelazo.
No i jest obrączka. Tylko że gołąbka jakiegoś. Zaraz zobaczymy, z którego roku. Polski Związek Hodowców Gołębi Pocztowych. Chyba z 2012. No i mamy guziczek kolejny. A jaki ogromny, kurczę. <clears throat> Z delikatnym wzorkiem. No i super. Lecimy dalej. Wszędzie dookoła pusto, bez sygnałów. Gdzie jest sygnał? W samych krzakach. W samym środku. No nic. Jakoś musimy się tam dostać. No i wyszła blaszka. Co my tu mamy? Tabliczka znamionowa. Poznańska Fabryka Maszyn Żniwnych. Poznań Starołęka. Rok budowy 1960.
W takiej wysokiej trawie taka smutna twarz wyszła. Trochę przerażająca. Taka zgnieciona. Jakiś tutaj napis jest, ale to zobaczymy, odczytamy w domu. Ciekawostka. Przerażająca. Więc idziemy dalej, nie? I ostatni sygnał. Tubeczka po mleku zagęszczonym. Kurde, jakie to było słodkie. Nadal jest to dostępne, ale jakie to było słodkie kiedyś, jak 100 pierunów. Wspomnienia z dzieciństwa. A jeszcze na koniec trochę grzybków pozbieramy. Kurczę, muszę powiedzieć, że Simplex zrobił niezłe wrażenie na mnie, ze względu na przede wszystkim głębokość i to, że naprawdę drobne elementy, drobne przedmioty wyszukuje z dużej głębokości. No, dzionek udany. Wyszło to odznaczenie, trochę monet, guzików. Z czego chcieć więcej. Świeże powietrze. Dzionek zaliczony. Jak się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i co? Do następnego. Trzymajcie się, hej.